Dzień dobry, witajcie, cześć, fizjoterapeuta Konrad w nagraniu o skoliozie, czyli bocznym skrzywieniu kręgosłupa i jak leczyć takie schorzenie. Skolioza to najtrudniejsza do wyleczenia deformacja kręgosłupa. Wymaga regularnej rehabilitacji i wczesnego wykrycia, aby nie przysporzyć pacjentowi problemów w dorosłym życiu. W jaki sposób ją zniwelować? W tym nagraniu dowiesz się, czym charakteryzuje się boczne skrzywienie kręgosłupa, skąd bierze się ta wada kręgosłupa, jakie objawy daje skolioza, do czego może doprowadzić nieleczona, kto zapada na nią najczęściej, jakie są najczęstsze metody leczenia skoliozy. Czym jest skolioza? Skolioza, inaczej boczne skrzywienie kręgosłupa, to schorzenie polegające na deformacji kręgosłupa w trzech płaszczyznach: bocznej, strzałkowej i poprzecznej. Wada najczęściej pojawia się w odcinku piersiowym kręgosłupa i może dotyczyć zaburzeń mięśniowo-nerwowych oraz kostnych. Jednak w zdecydowanej większości przypadków przyczyna skoliozy nie jest znana, a samo zaburzenie określa się jako skoliozę idiopatyczną. Skolioza najczęściej pojawia się u dzieci. W zdecydowanej większości są to dziewczynki. Boczne skrzywienie kręgosłupa dotyka je nawet 7 razy częściej niż chłopców. Czasem jednak problem pojawia się na skutek ciągłego przyjmowania nieprawidłowej pozycji ciała, np. przechylania się w jedną stronę. Deformacja może mieć również przyczynę funkcjonalną, np. pacjent ma krótszą kończynę, co powoduje skrzywienie miednicy i odchylenie boczne kręgosłupa od osi. Boczne skrzywienie kręgosłupa u dzieci. Skolioza zazwyczaj pojawia się u dzieci i ma charakter wrodzony. Literatura wyróżnia tutaj 3 rodzaje skrzywienia bocznego, zależnego od czasu jego powstania. U dzieci występuje skolioza wczesnodziecięca, pojawiająca się u dzieci do 3 lat, ma ona tendencję do bardzo dużego rozwoju. Dziecięca u dzieci od 3 do 10 roku życia, młodzieńcza pojawiająca się powyżej 10 roku życia i trwająca przez cały okres wzrostu. Skolioza najszybciej postępuje w okresie wzrostu pacjenta, to jest między 11 a 16 rokiem życia. Potem w większości przypadków ustępuje. Zdarzają się jednak osoby, u których schorzenie nadal się rozwija pomimo zakończenia okresu wzrostu.
Skolioza u dorosłych. Zwykle mówimy tutaj o skoliozie wrodzonej oraz zwyrodnieniowej. Może ona wynikać z nieprawidłowej postawy ciała oraz braku wystarczającej ilości ruchu. Najczęściej jednak skolioza u dorosłych wynika z chorób współistniejących, takich jak zapalenie stawów czy osteoporoza. Jak rozpoznać skoliozę? Jakie są jej objawy? Charakterystyczne dla skoliozy objawy widoczne są gołym okiem. Zawsze jednak skolioza powinna być sprawdzona przez specjalistę, bowiem wielkość skrzywienia i jego rodzaj determinują sposób prowadzenia leczenia. Dlatego też oprócz klasycznego badania fizycznego wykonuje się często również prześwietlenie typu RTG lub nawet rezonans magnetyczny. Do objawów skoliozy zalicza się nierówno ustawione barki, jeden wyżej, drugi niżej, garb żebrowy widoczny po pochyleniu pacjenta do przodu, wał mięśniowy po stronie pochylenia kręgosłupa, niesymetryczne wcięcia w talii. W trakcie skoliozy kręgosłup oglądany od tyłu przybiera kształt litery S. Taka deformacja może, choć nie musi powodować ból. Jednak w zdecydowanej większości przypadków takie dolegliwości nie występują. Wspomnijmy również o kącie Cobba. Określa on stopień zaawansowania skoliozy. Pod tym względem wyróżniamy skoliozę łagodną, w której kąt wynosi od 10 do 25 stopni, umiarkowaną z kątem od 25 do 40 stopni i zaawansowaną, gdy kąt na radiogramie wynosi powyżej 40 stopni. Leczenie i rehabilitacja skoliozy. Trzy metody. Leczenie skoliozy jest długotrwałe i dość męczące dla pacjenta. W wielu przypadkach nie daje też 100% szans na pozbycie się schorzenia. Nie znaczy to jednak, że nie warto skorzystać z terapii. Skrzywienie wykryte we wczesnym stadium można zahamować, a tym samym zniwelować jego negatywne skutki dla zdrowia. W zależności od stopnia zaawansowania deformacji możliwe są trzy różne formy leczenia. Są to ćwiczenia, rehabilitacja pod okiem fizjoterapeuty odbywa się u dzieci oraz dorosłych z łagodną oraz średnią formą skoliozy. Gorset ortopedyczny w połączeniu z ćwiczeniami przeznaczony jest dla pacjentów w umiarkowanym stadium skrzywienia. Operacja wykonywana u osób cierpiących na zaawansowane stadium skoliozy.
Operacja trwa kilka godzin, ale pozwala na zniwelowanie krzywizny i zmniejszenie bólu. Tu też oczywiście wspomagająco rehabilitacja. Warto pamiętać, że przy skoliozie leczenie musi odbywać się w oparciu o indywidualne potrzeby pacjenta. Każda skolioza bowiem wygląda i przebiega nieco w inny sposób. To, co sprawdzi się u jednego pacjenta, niekoniecznie musi działać u kolejnej osoby. Jakie ćwiczenia stosujemy w przypadku skoliozy? Rehabilitacja opiera się na wykonywaniu ćwiczeń korekcyjnych, w tym rozciągających, asymetrycznych, antygrawitacyjnych i wzmacniających. Mają one na celu rozciągnięcie powstałych przykurczy, relaksację mięśniowo-powięziową oraz wzmacnianie mięśni osłabionych. Kluczowe w terapii są też ćwiczenia oddechowe, które pośrednio także działają korekcyjnie poprzez układ oddechowy. Możemy uzyskać także zmiany kostno-mięśniowe. Są jednak ćwiczenia, które mogą pogłębić problem. Dlatego ważny jest odpowiedni ich dobór przez fizjoterapeutę, lekarza lub ortopedę. Nieleczona skolioza kręgosłupa, jakie są jej skutki? Nienaturalna krzywizna kręgosłupa to nie tylko defekt wizualny. Nieleczona skolioza prowadzi do wielu poważniejszych problemów, takich jak problemy z oddychaniem czy sercem. Pojawiają się też coraz silniejsze bóle pleców. Dlatego tak ważne jest szybkie wykrycie schorzenia i podjęcie właściwych metod leczenia, aby uniknąć tych nieprzyjemnych konsekwencji w przyszłości. Podsumowując, skolioza to schorzenie, którego nie da się często w pełni wyleczyć. Ciężko też mu zapobiegać, jeśli nie zna się przyczyny powstania problemu. Wczesne wykrycie pozwala jednak zahamować rozwój deformacji i pozwala pacjentowi na prowadzenie normalnego życia. Dzięki za uwagę, pozdrawiam, cześć.
Jeśli szukasz ćwiczeń na skoliozę, znajdziesz je w poradniku wady postawy.